Dzień dobry moi drodzy. <laughs> Dzisiaj nietypowy film z zakupem. Nie było jeszcze takiego filmu u mnie na kanale, ale oczywiście nic nie dzieje się bez powodu. Po prostu dość często mam pytania, gdzie robię zakupy, gdzie kupuję, a gdzie to kupiłaś, o fajne, a zrobisz zdjęcie, a podeślesz linka. I stwierdziłam, <laughs> żeby sobie trochę ułatwić życie, znaczy nie mam nic przeciwko, jak ktoś się pyta, bo wiecie, że zawsze służę pomocą, ale czasami nie pamiętam, to nagram teraz zakupy, a jest okazja, ponieważ troszkę muszę uzupełnić moją pracownię. No i robię teraz zakupy, zrobiłam w kilku sklepach, więc po prostu nagram te filmy i Wam pokażę, gdzie co kupuję. I mam też sklepy, które mogę Wam z czystym sumieniem polecić. Gdzieś tu miałam kartkę, to najwyżej pod koniec filmu Wam powiem. Ale na początek będzie sklep dpCraft, ale przy okazji, ponieważ będę wspominała o tablicy do bigowania, więc wspomnę też o sklepie Ewa Kreatywnie, sklep Ewa, tak możecie znaleźć, ja najwyżej Wam podlinkuję, jeśli będziecie chcieli. Ja tam kupiłam tablicę do bigowania i kilka rzeczy, więc przy okazji też połączę te zakupy. Pomimo tego, że tamte były dużo wcześniej zrobione. Na początek dpCraft i może z tych większych rzeczy, bo zakupy zrobiłam tam tylko dla jednej rzeczy, no ale wiecie jak to jest, jedna rzecz i robimy przy okazji kilka. Więc tak, na początek bazę, bo ja używam baz zwykle Anita. Drażni mnie tylko to w tych bazach, że one są, zobaczcie, tak zgrzane i dość często koperty są no takie nieładne, więc ja koperty na ogół wymieniam. I co z tymi kopertami D L nie ma problemu, tak jednak mam problem z tymi kopertami, tymi kwadratami, które one, te, one powinny być trzynaście i pół na trzynaście i pół. Żeby je kupić, na ogół te wykorzystuję już. Teraz wyjątkowo kupiłam A sześć, bo chciałam na warsztaty dla dzieci. Nie wiem, czy światło nie będzie wam tutaj, ale nagrywam, jest bardzo późno. A szóstki kupiłam Anity, ale nie było Anity i kupiłam, bo chciałam jeszcze kraftowe, pierwszy raz firmy do Craft. I tutaj ja już wyjęłam, bo to sprawdzałam, bo to było przecięte, widocznie tam na magazynie przecięli. Sprawdzałam, czy są całe, więc już to wyjęłam i zobaczcie, jak to jest ładnie zapakowane. I powiem Wam, że to jest naprawdę porządny papier i koperty też są porządne. Tego krafta kupiłam D L i T A sześć. I one są w dobrej cenie, jeśli chodzi o to, akurat w D P Crafcie. I do tego kupiłam, tak jak wspominałam, albo nie wspominałam, białe, też w kwadracie bazy. I te kupiłam D P Craftu, nawet nie wiedziałam, że mają, więc zobaczymy, jak się sprawdzą. I tak jak widzicie, one są już zbigowane. No i te podłużne. To jeśli chodzi o bazy, więc trochę w bazy się zapatrzyłam, bo już nie miałam nic, ani kopert.
No i kilka drobnostek. No kilka, powiedzmy kilka. Koszyczek kupiłam w Pepco. A to też na... Bo będę się wystawiać tutaj, ja mieszkam pod Piasecznem i w Piasecznie jest taki bagaż, jest bagażnika i można wystawiać się ze swoimi tam rzeczami. I kupiłam ten koszyk, to od razu Wam powiem, że w Pepco on kosztował piętnaście złotych. Jest fajny, bo on będzie na kartki albo na kwiaty, zobaczę, bo będę miała też wystawiane kwiaty. To taki przerywnik a propos Pepco. No i w D P Crafcie tak, najbardziej mi zależało na takich świecidełkach, bo dzieci lubią takie rzeczy. Ja rzadko kiedy korzystam na kartki, chociaż te białe mi się bardzo spodobało. I teraz nie wiem, czy wyostrzę. No niestety nagrywanie w nocy, zaraz spróbuję z tą lampą. I takie kolory. Chciałam jeszcze granatowe, ale nie było już. W D P Crafcie też możecie pomponiki. I tak, do czego ja pomponiki używam? To też jeszcze powinny być kolorowe. Jako środki do kwiatów świetnie się sprawdzają. Czy żółte, czy białe, ja mam też czarne. To akurat są jeden centymetr, ale spokojnie ten jeden i dwa centymetry jak gdzieś kupicie, to też można spokojnie do tych środków. No i takie małe to też do środków do kwiatów, albo na przykład jak szyje się jakieś... Mm, o, mam tutaj rybkę akurat. No rybka to może nie jest dobry, ale jak na przykład tutaj akurat wszystko jest w filcu. Ale jak na przykład jest choinka i bombki poprzeszywać z dziećmi, z przyklejaniem do filcu no jest ciężko, ale można też przykleić tak na gorący klej, tylko to już wiadomo, osoba dorosła, bo na zwykły klej to chyba że taki jest klej do filcu i wtedy Wam się przyklei. No i tak, ponieważ już jak robiłam zakupy, to oczywiście takie też świąteczne, serduszka i gwiazdki, te śnieżynki. Ja myślałam, że one będą większe. Ja dwa czy trzy lata temu kupiłam, zapewne też będą teraz, w, bo one się tam pojawiają cyklicznie, jak jest sezonowość. Nie w Pepco, tylko ten drugi, Kik, w Kiku były. No i serduszka, one też się sprawdzają do tych takich bożonarodzeniowych, do tych czapeczek. Zaraz wam pokażę. Akurat tu mam. Tak są te czapeczki z włóczki, to właśnie przykleić takie elementy gwiazdki, serduszka. Gdzieś to świetnie się sprawdza. Chciałam zobaczyć, jak wielkościowo wychodzi. No one są mniejsze i może nawet lepiej. Chwosty. Ja chwosty przywieszam e, albo przy zeszycikach, przy notesikach, jak daję dziecku. Jak na przykład miałam terapię, prowadziłam, to wiecie, jak dzieci gdzieś tam, znaczy jak dziecku wychodzi coś, to w nagrodę tam za piątą czy tam szóste spotkanie dawałam coś od siebie, tak? Ja za to nie miałam zwracanych pieniędzy, to było po prostu jak ode mnie. Ja takich chwostów mam z D P Craft, zobaczcie, dużo. Też takich tych stalowy kolor, srebrny. Ten mi się bardziej podoba. Aczkolwiek dzieci to wiecie, wolą ten jaśniejszy, bo ten jest dla nich taki smutny. To to. Cekinów. Cekinów zabrałam dużo takich różnych, tych, których zwykle nie kupię, bo zawsze mamy tych prostych, takich, tych okrągłych cekinów to jest dużo, wiadomo, wszędzie. No z tymi e, gwiazdkami to zawsze No deficyt jest, jak jest sezon, więc chciałam też zobaczyć, jak to wygląda. I to są takie śnieżynki większe, to są takie, widzicie, takie brokacone bardziej będzie to pasowało. O, tutaj można coś dobrać. Takie gwiazdeczki. Też fajne, mieniące, kolorowe. No i to to bardziej, słuchajcie, na wielkanocne. Bardzo mi się to podoba. To jest w ogóle, ja mam podobne, ale nie mam aż e, tych jajek, chyba mam mniejsze. No i te kwiatuszki są po prostu słodkie. A dzieciaki uwielbiają to, a ja mam cekinu tylko teraz tak, wiecie co, jak ja tu zaraz, może ja wam pokażę. A, czy uda mi się, uda mi się. Cekinów to ja mam, słuchajcie, mnóstwo i mam jeszcze na półce posegregowane, ale tak z grubsza to takich, o, zobaczcie, tego jest. Właśnie takie jajeczko używałam do kartki. I to jest z Pepką, więc jak jest sezon, to z Pepką warto też. Mówię, tego jest tutaj różności. A dzieci, cekinki, jakieś, wiecie, naklejki, takie sprawy, to jest po prostu wow, szał. Kolejną rzeczą, a i jeszcze takie. No, te są też fajne, bo to są reniferki. Super to wygląda. Kolejną rzeczą to są domki. A dlaczego domki, to Wam powiem przy zakupach ze Scrap Pasji. Po co mi te domki są? Do pewnego projektu i dlatego je kupiłam i są naprawdę fajne, zaskoczyły mnie, bo myślałam, że będą... Znaczy nie, powiedzmy tak, nie spodziewałam się nie wiadomo czego, a zaskoczyły mnie pozytywnie. Nożyczki, które już otworzyłam, one są czternastocentymetrowe. Eee, tną nawet, nawet, bo tu już testowałam, nie jest źle. Ja bardziej patrzyłam, bo tak, ja biorę te duże, bo jak są dzieci, te takie wiecie, dwanaście trzynaście lat, no to te małe nożyczki będą dla dzieci niewygodne. Do filcu to tylko te duże. Eee, te małe, precyzyjne jakoś szału nie robią, bo ja mam te, nie wiem, które są D P Craftu, które są, nie wiem, które są D P Craftu, chyba te są D P Craftu, bo na pewno któreś są D P Craftu, a któreś są z Actiona. O, i wiecie co, teraz to nawet nie wiem, które są z Actiona, no ale one mają takie ostre. I chciałam zobaczyć, sprawdzić te, więc zobaczymy. Nie są złe, nie są złe. Ja muszę je przetestować jeszcze na filcu i zobaczyć, jak się sprawdzą. No ale takie trzymają się, znaczy powiedzmy, że tak się fajnie nawet w dłoni trzyma. Tak są wygodne. To jeśli chodzi o nożyczki. Dziurkacze kupiłam nowe, dwa, bo nie miałam takiej śnieżynki. No mówię tak przy okazji. Dziurkacz ozdobny jajka był w promocji. On był tam niewiele tańszy, szału nie było. Ale stwierdziłam, że te jajeczka fajnie też dzieci mogą powycinać i na kartkach. Super to będzie wyglądało. No i śnieżynka. Śnieżynki nie miałam. Mam dużo dziurkaczy, ale nie miałam śnieżynki. No i kupiłam tą śnieżynkę. Zobaczymy, jak ona się będzie sprawdzała. Zresztą możemy od razu zobaczyć. A nie rozpakowałam tego, bo już generalnie i tak nagrywam kolejny raz. Czy ja mam jakąś kartkę? Mm, mm, mm. Dobra, zaraz zobaczymy.
O, ładna, naprawdę śliczna śnieżynka. Super, świetnie, jestem zadowolona. Tym jak to jajko jest. Ojejku, jejku. Robię bałagan, ale dobra. Jajko wcale nie jest takie małe, jakby się wydawało. Patrzcie, co ja tutaj tak tnę, nic będę najwyżej później składać jak puzzle. Tylko ja to na, wiecie, osiemdziesiąt i zwykłym ksero. No i dobra, jest jakieś jajko. <laughs> Powiedzmy. Nie jest złe. O, tu jeszcze jedno. No dobra, myślę, że to był dobry zakup. Ja w ogóle wyjmuję te plastikowe. Zawsze jak warsztaty biorę. Staram się mieć wycięte, no ale wiecie, różnie bywa. Główki wzięłam na próbę też. Chciałam zobaczyć, bo fajnie jakby dzieci mogły zrobić laleczki. To jest zresztą też, słuchajcie, na terapii, arteterapii, jak się używa, gdzie sznurki, gdzie jakieś e, z makramy coś i wiecie, dzieci przeplątują tymi dłońmi, tymi paluszkami. To jest bardzo fajne ćwiczenie, także w domu też dla swoich pociech możecie kupić. Bardzo fajne. Chociaż ja myślałam, że będą tylko te, a zaskoczyły mnie te. No ale dobra, nie jest źle, fajne te główki, duże. <laughs> Wiedziałam, że będą, ale jakoś nie wiem, moja orientacja przestrzenna jest fatalna. No i misie. Misie, <laughs> słuchajcie, to ja na nie dzisiaj spojrzałam. Ja jestem piąty dzień bez cukru. <laughs> Mam taką ochotę na żelki, że jakby tutaj normalnie jakbym je rozpakowała, to chyba bym je zjadła. Są po prostu cudowne, są takie autentyczne. Je można przewlec, więc ja już mam takie małe notesiki były nie mam tu na wierzchu chyba żadnego. Nie, bo mam taki kartonik dla dzieci, jakieś takie właśnie ołówki, jakieś takie notesiki. I przy tych małych notesach na jakąś wstążeczkę przywiesić. Fajnie to wygląda, naprawdę super. Z tego jestem bardzo zadowolona i to na pewno jeszcze kupię. Kolejną rzeczą, to nie wiem dlaczego, tak wrzucałam, zastanawiałam się, wrzucałam, zastanawiałam, w końcu wzięłam na paczki, że można coś, wiecie, odręcznie, dziękuję napisać, czy cokolwiek, tak? No ja lubię w ogóle ten efekt craftu, bardzo. Ja lubię pakować też w ten craft, papier, papier craft, jakieś stempelki, to fajnie wygląda. No kupiłam takie etykiety. Powiem wam, że pewnie na AliExpress czy tam bym kupiła to taniej, bo to kosztowało chyba jedenaście złotych, no ale dobra, już mam to już. No trudno. Myślałam, że będą większe, jakoś nie zmierzyłam. I ciemniejsze, ale może jaśniejsze to nawet lepiej. Więc zobaczymy. No dobrze, koszyczku z Pepco mówiłam, ale pewnie gdzieś tam jeszcze wspomnę o nim. Teraz tak. Kupiłam kotki. <laughs> No wiecie, tam gdzie są koty, to ja po prostu muszę to mieć. Ja muszę, ja bez kotów, wiecie. A te koty przypomniały, aż wyjęłam, żeby wam pokazać, bo ja mam takie pudełko z naklejkami też dla dzieci. To jeszcze nie rozpakowałam, kupiłam piankowe w e, Biedronce. Te koty, jak zobaczyłam, tak mi przypominały te, że tak mówię, fajnie nawet się zleją. To są wprawdzie pianki wysokie, ale super, po prostu jestem zadowolona. Tu mam takie różne naklejki, które dzieciom gdzieś tam kupuję, więc fajnie.
No dobrze, to by było, jeśli chodzi o... A, no i dlaczego zrobiłam te zakupy? A, no i jeszcze wykrojnik oczywiście. Pierwszy, to mój pierwszy wykrojnik z D P Craftu i powiem Wam, że jestem zadowolona. Gdzieś zgubiłam małą obrączkę, o jest. Też nie kosztował dużo, jak na wykrojnik. Bo ja ogólnie mam ze Scrapassi. Mi cenowo te wykrojniki pasują i bardzo lubię, polecam. Craft You Design, tą markę. I to jest, słuchajcie, obrączki. O, tu gdzieś mi został jeszcze, chyba. Trzeba, chyba, chyba zobaczymy, tak. Obrączki. I naprawdę super wycinają. Zaraz Wam pokażę, co to zaraz. Może na... Gdzieś tu miałam papier czarny. O, zatrzęsłam statywem. No dobra, uspokoi się. Mam nadzieję, że teraz dobrze nagra. E, takie obrączki. Ja je wycięłam w papierze złotym. Trzęsie się. Bo mi się telefon od razu, słuchajcie, ładuje. Ale albo teraz nagram, albo w ogóle. Już porządki robię w pracowni i chcę te wszystkie zakupy pochować. E, to ten wykrojnik. A główne zakupy, które tak, <laughs> co mnie sprowokowało do zrobienia tych zakupów, to jest mała maszynka, którą chciałam kupić. Raz, że ja mam problemy z barkiem i ogólnie z kręgosłupem, więc po prostu ta maszynka, jak jakieś listki wycinałam, ta moja duża jest ciężka, jak ją brałam na warsztaty, też była dla mnie ciężka. Szukałam małej maszynki i chciałam początkowo kupić z Scrapassi. Tam też znajdziecie maszynkę, ona kosztuje sto pięćdziesiąt złotych. Ale nie pamiętam, jak ta firma się nazywa. <laughs> Tylko że kolor fiolet, jak typowa kobieta. Jakby, to tak jak ktoś się zapyta, jaki masz samochód, tak? To kobieta zawsze mówi, na ogół, ale nie chcę obrażać żadnych kobiet, żeby nie było. Ale ja na przykład pierwszy, jak ktoś się mnie zapytał, jak kupiłam samochód, to powiedziałam kolor. No ale dobrze, taki przerywnik. Tak czy inaczej, w D P Crafcie po pierwsze kolor, a propos koloru, no bo to jest mój ulubiony kolor i ja sobie, jak zobaczyłam, mówię, to ją muszę mieć. Po drugie, ona jest składana, słuchajcie, wow. I tamta maszynka miała te płytki na zasadzie folderu. W tamtej maszynce jest, czyli wiecie, takie otwierane, że tam wkładasz. I to nie wzbudzało, um, czekajcie, nie wzbudzało mojego zaufania, o tak. I dlatego ta maszynka, więc jest składana mała, nie jest lekka. A, tu w ogóle mam taką dziurską, ale powiem Wam, że ona jakby, nie wiem, czy będzie widać, ale ono mi kompletuje jest ta dziura, ale mi kompletnie nie przeszkadza w użytkowaniu. Stwierdziłam, że mi szkoda czasu na reklamowanie, wysłanie jej, ale, ale było coś. Zacznę od tego, że co ma? Ma płytki, ma adapter i śmieszny jest ten adapter, bo tak jak w dużej maszynce A pięć, czekajcie, czy gdzieś ja mam tutaj płytki?
A, coś Wam pokażę. W maszynce A pięć jest taki adapter. To jest adapter, na to idzie płytka jedna, na której kładziemy, tak, papier, wykrojnik i duża płytka. I zobaczcie, to jest duża płytka, a to jest teraz ta. Jest różnica, prawda? W maszynce. No to jest już w ogóle ściachana, to już ma kolejna płytka. A tutaj adapterem nazywamy to. Nie ogarniam, po co to jest. To jest kawałek folii. Ja podejrzewam, że on się w ogóle, nie wiem, czy on przetrwa, tak? Nawet nie wkładałam. No i mamy te dwie płytki. I teraz tak. Tu kładziemy wyk- papier wykrojnik, czyli idzie nam papier, już nie będę wyjmować, i wykrojnik. No powiedzmy, że to jest ten metalowa blaszka, dla tych, co nie wiedzą. I kręcimy korbką i wtedy wychodzi i mamy wycięte, tak, w papierze. Jeśli chodzi o folder do embossingu, to używamy tego. No i na tej zasadzie, czyli nasza kanapka, czyli wkładamy papier, no i też i wtedy mamy ten efekt. Gdzieś tu miałam tą kartkę, bo dzisiaj na niej testowałam. O, tych kropeczek takich, tak? I teraz tak. I do tej maszynki jest załączony folder w kropki. I nawet jest napisane na pudełku. I na filmie w dpCrafcie też jest kropki. A ja dostałam, ku mojemu zaskoczeniu, śnieżynki. Zobaczcie. I z początku myślałam, że w związku z tym, że zamówiłam tyle tych śnieżynek i dziurka śnieżynki, to mi po prostu włożono to. No i tak dwa dni mnie chyba to gryzło. W końcu dzwonię tam i mówię tej pani, że no już tam pomijam dziurę, już mi to nie przeszkadza, przeżyję, ale ja mam folder śnieżynki. A na warsztaty, wiecie, no to użyję tylko na święta. A ja mi bardziej chodziło, jak też dzieciom kartę A T C robię. No i mówię też im pokazać, no to kropeczki to jest uniwersalne. I pani zaczęli, pani tam sprawdziła też na magazynie, ogólnie sprawdzili, że w całej Polsce nikt nie ma takiego folderu i nie są w stanie wytłumaczyć, dlaczego ja mam ten folder. I dosłano mi ten folder w kropeczki. Ja go dzisiaj odebrałam, dlatego też dzisiaj nagrywam ten film. On był tak wrzucony, tutaj miał nawet trochę kleju, już go wyczyściłam. No ale działa, tak? Bardziej lub mniej działa, więc... Yy, I mam ten folder w kropki. Pani powiedziała, że mogę zostawić sobie te śnieżynki. Ogólnie nie, nie ma do tych maszynek folderów robionych, czyli tak jak płytki, by się dowiadywałam, teraz płytek nie ma i teraz, Boże, no nie pamiętam, czy pani powiedziała cztery tygodnie, czy cztery miesiące, bo jeszcze dzwoniłam jakoś, yy, pamiętam, że chłopcy mieli egzaminy i to było w tym czasie, jak ja się pytałam o tą maszynkę.
Ale ją długo później zamówiłam, bo się tak zastanawiałam. No i że te płytki będą, tak? Ale folderów jako takich nie można dokupić, więc tylko ten, co jest w zestawie. No i mam wyjątkowy folder gwiazdki, więc czuję się po prostu, znaczy śnieżynkę, czuję się jak śnieżynka. I to jest jedna z rzeczy, którą chciałam Wam powiedzieć, że jeśli mi się nie zdarzyło, żebym w którymkolwiek sklepie robiła zakupy i było coś zgodne, coś było ok. Ja zawsze jak rozmawiam z Karoliną, z Karo Art z kanału, to ona zawsze się śmieje, bo ja mówię: Karola, nie uwierzysz, znowu. I po prostu za każdym razem coś jest nie tak. I jest do tego jeszcze wykrojnik. I wykrojnika nie testowałam, to od razu mówię, nawet widać. E, ogólnie zestaw jest fajny, bo za niecałe dwieście złotych macie taką fajną mini maszynkę. E, no mówię folder, ale przypomniało mi się, co ja z tym ale? Przypomniało mi się, że w Wekrzynie kiedyś były takie podłużne te foldery, gdzieś można było takie, wiecie, cieniutkie i można było dokupić. No ale mówię, ten kropki jest uniwersalny, wystarczający jak dla dziecka, to spokojnie możecie kupić tę maszynkę. Można dokupić w D P Crafcie choćby wykrojniki, ale na początek wystarczy ten wykrojnik. Można jakieś listki, które tam widziałam, dokupić. I świetny zestaw. Trzeba sprawdzać wymiary wykrojnika. I zestaw będzie ok jak na początek dla dziecka, jeśli chce po prostu jakby zacząć tą przygodę ze scrapbookingiem. Super, naprawdę rewelacyjna maszynka. Mam nadzieję, że mi posłuży i że nic jej nie będzie. Korbka taka, wiecie, jest taka, trochę się czuje jak dziecko, bo takie naprawdę jest dziecięce. No dobrze, to tyle z zakupów. Patrzę, czy ja coś mam. A, miałam nawiązać do tego. Jeszcze wcześniej zrobiłam zakupy, yy, ale też to jest D P Craft, więc mówię, pokażę Wam. Miałam jeszcze, tak, najpierw tą, yy, to kupiłam, jakby połączone jest migracyjnie. I to jest tak, to jest, słuchajcie, do gorącego kleju. Ja ciągle się parzę tym gorącym klejem i to jest jakaś paranoja, jakie miałam tutaj gdzieś, to nawet mi się długo goiło, to naprawdę była konkretna rana. Ja y, kupiłam sobie to. To jest na palce, żeby się nie poparzyć. Oho, wszędzie jest mój kot, jeden i drugi. Jak to się będzie sprawdzało, dopiero Wam powiem, bo tego jeszcze nie używamy. To dzisiaj rozpakowałam na jednym z filmów, który nagrywałam, ale za każdym razem coś. I taką matę. I teraz tak, nie wiem, jak to będzie się sprawdzało. Na filmie z D P Craftu, na ich kanale jest, że gorącym klejem można tu robić kształty różne, można na tym wylewać. I ja sobie pomyślałam, że ja na tym zrobię pieczęcie z laku. A jak to się sprawdzi, dopiero Wam powiem. I do tego też kupiłam, ale to już w tym sklepie Ewa. I to chyba, nie pamiętam, czy nie było też D P Craftu, takie kleje. I to były te kleje metaliczne. Tylko powiem Wam, że mnie zaskoczyły trochę, one króciutkie były. Ja myślałam, że one są dłuższe. I było chyba sześć czy osiem. Boże, nie pamiętam. Nie, no musiało być ich tylko tyle. sześć. No tak, sześć po dwa.
I ja kupiłam te kleje metaliczne, tylko zobaczcie, jakie one króciutkie są, malutkie. Ale nie pamiętam, ile kosztowały. I to chyba były dpCraftu, tak mi się wydaje, albo się mylę. A te nie wiem. To może a też? No w każdym bądź razie i mucha jeszcze wpadła. No nie mogę. Jak nie koty, jak nie dzieci, to mucha. E, to będzie to. Teraz tak, tablice do bigowania, bo też e, ja o tych tablicach mówiłam koleżankom, więc teraz, żeby mieć obraz sytuacji. Tablica dpCraft to jest w centymetrach, ale ona nie biguje w centymetrach, bo jeśli zobaczycie, to rowek tutaj, widzicie, rowki nie są na przykład tutaj siedem i pół centymetra. Rowek jest przed i za. Nie ma siedem i pół centymetra rowka. Te rowki odpowiadają calom, a ja chciałam tablicę z centymetrami. Porażka jest ta tablica, ja jej nienawidzę. Ja po prostu tej tablicy nienawidzę. Ja sobie tutaj gdzieś tam narysowałam, ale będę chciała ją po prostu odsprzedać komuś, bo ja po prostu nie mogę z nią. I dlatego w sklepie Ewa kupiłam sobie tablicę Vanessa Creative. Nie wiem, jak czyta. Vanessa? Vanessa Creative. I słuchajcie, i zobaczcie. I tu są rowki. trzy centymetry rowek, trzy i pół centymetra rowek, cztery, jest to pół centymetra. I dla mnie jest to ok. Tablica jest super. Ona tutaj też ma, nie pamiętam, czy to do kopert. Ja kopert, nie, ja koperty robię sama bez, no i wszędzie mój kot. Tutaj też macie do kopert. Jest filmik na YouTubie, gdzie ładnie tłumaczył. A i Ola Postułka też o tej tablicy mówi i tam pokazuje, testuje ją. Super tablica, jestem z niej bardzo zadowolona. I w tym sklepie Ewa wtedy też przy okazji kupiłam coś, co mi się bardzo podoba. To jest, słuchajcie, taki nożyk, który robi i teraz nie wiem, brałam i na czarnym, białym papierze. Nie chcę się wam nachylać. Takie performacje, performacje, tak to prawidłowo. Teraz to się będzie, że... No i dobra, i zrobiłam to na czarnym, białym papierze, ale ja wam tego nie uchwycę. Zobaczcie, on ma takie, żeby się wyostrzyło. I ten nożyk po prostu taki jakby szew był. I to jest super i to jest lepsze od tego. Tym radełkiem nie, to w ogóle dla mnie nie działa, więc to jest naprawdę super. To jest składane, więc możecie sobie po prostu zabrać na warsztat. Tak jak ja mówię, z dziećmi gdzieś tam chcę dzieciom pokazać, no bo ja takie rzeczy to ja sama, żeby nie dotykały. I w tym sklepie też kupiłam, i też dla porównania chciałam Wam pokazać, to kupiłam na Ali taką gąbkę, bo ja na <laughs> poduszkach z biustonosza cały czas robiłam kwiatki. I kupiłam w tym sklepie Ewa tą gąbkę, to jest do embossingu, tam na zimno było napisane chyba. I powiem Wam, że ona jest super. I cena, ona jest twardsza niż ta. Ta jest taka, zobaczcie, widzicie, ugina się, a ta się nie ugina tak pod palcami. I też ją będę do kwiatów testować. Także to a propos jeszcze tego.
W tym sklepie też, i to też koleżankom opowiadałam, do efektu lustra. Ja będę to robiła na bombkach akrylowych. Taki efekt lustra, a w ogóle chciałam do boksu zrobić lustro. W boksie, żeby było, otwiera się, będzie toaletka i żeby zrobić lustro. I zobaczymy, jak mi to wyjdzie. To jest lakier. Tak, to jest lakier, dobrze mówię? Tak, który och, taki ochronny, no i ten efekt lustra. No ale jak to będzie, to Wam pewnie zaprezentuję. I jeszcze z tego sklepu to było linijka. I tu mnie zaskoczyło, bo nie widziałam, żeby była linijka plastikowa. Zobaczcie, ona tu ma centymetry, tu i tu jest metalowe. Ten rand, dobrze mówię? O tu. Ten bok jest taki metalowy, więc można nożykiem przycinać. Ja mam w ogóle zjechaną metalową linijkę, bo ja kiedyś nie miałam y, gilotyny i cięłam po prostu nożykiem. Dobrze, czy to jeszcze? Patrzę co. A, no i kupiłam tam paletkę. Tam akurat różową, bo niebieską już miałam. Ja na takich paletkach też dzieciom jak nie farbę, to wyciskam tak, to na przykład klej też. Jak dzieci są wspólne, to przykład klej, a aczkolwiek staram takie mam kieliszki po lekach i na przykład, jak wiecie, jak dzieci były małe, to mi zostały te kieliszki i ja też dzieciom nalewam, bo dzieci bardzo dużo klei, więc daję im pędzelki, na przykład to, albo w tych buteleczkach małych. Takie buteleczki kupuję i przelewam duże kleje hydroligatorskie. To uff, Boże, ale się nagadałam. Dobra, czekajcie. Patrzę, po, co ja ustawiłam, jeśli chodzi o te dwa sklepy, bo jakby się pokrywały rzeczy. I chyba tak to nic. Nie, bo jeszcze brałam jakieś tam szkolne, biurowe rzeczy. Eee, a w ogóle, a propos jeszcze, zobaczcie, e, polecam Wam te długopisy, jak ktoś pracuje w szkole, albo w ogóle dla dzieci. Niesamowite kolory. Tak Wam chciałam jeszcze pokazać, bo ostatnio też z koleżanką rozmawiałam. Nie widać chyba. Nietypowe kolory, takie pastelowe. To z takich jeszcze biurowych rzeczy to to. I to będzie chyba wszystko. Jeśli chodzi o te dwa sklepy. Czy ja coś jeszcze tam kupiłam? Jak nie, to po prostu zapomniałam Wam pokazać, ale patrzę tak na boki, że chyba będzie wszystko. Polecam sklep Ewa i dpCraft. Bardzo miła pani w D P Crafcie w obsłudze. W sklepie Ewa Pan, jak rozmawiałam, bo się pytałam o rzeczy do quillingu i tam też możecie kupić takie do kręcenia elektryczne, zapomniałam, jak to się nazywa, taką maszynkę i wiele tam gadżetów, więc zajrzyjcie sobie, ceny są przystępne, a i są rabaty. Tam są też fajne rabaty w tym sklepie. Też na dzień dobry się chyba dostaje dziesięć procent, ale mogę skłamać, nie jestem pewna, więc zajrzyjcie. W D P Crafcie na pewno macie pięć procent i w D P Crafcie już przy chyba kwocie stu złotych macie do paczkomatu za free, więc naprawdę warto tam zrobić zakupy. A jakieś macie pytania, to pani na infolinii naprawdę jest przesympatyczna. No i tyle ode mnie. A, i filmiki nie były sponsorowane, za wszystko zapłaciłam sama, no poza folderem z gwiazdkami, który po prostu no, został ze mną. Pani powiedziała, żebym zostawiła.
Ale to po prostu było w ramach tego, że żebym już nie odsyłała. I chwała, bo jakbym miała to pakować i wysyłać, to już naprawdę. E, tak, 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 to będzie wszystko. Dajcie znać, co Wam się podobało z tych zakupów, czy coś z tych rzeczy kupicie, czy było warte uwagi. A może Wy coś jeszcze polecacie w D P Crafcie albo z artykułów, bo ja bardzo lubię te artykuły. No i tak, tak. Miłego dnia, tygodnia, weekendu, w zależności kiedy oglądacie. Zapraszam Was na kolejny filmik. No jak Wam się podobało, polajkujcie, to będę wiedziała, że taki film miał sens i że chcecie więcej takich filmów. Znaczy, <laughs> to, to nie jest tak, że będę dużo zakupów robić, bez przesady, bez przesady, ale mam jeszcze trzy w zanadrzu, więc jeśli ten się sprawdzi, to po prostu nagram już kolejne i tak. To tyle ode mnie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa.